Zobaczcie, co się dzieje w Chanii, ile autobusów.
No.
Sezon się zaczął. Nie ma na nic miejsca, także jak ktoś chce przyjechać w lipcu i w lipcu zdecydować, to nie ma szans.
Się załapie.
Nie, nie znajdziecie miejsca do spania. Miłego dnia.
Pozdrawiamy.
To jesteśmy w Chanii, w największym i najpiękniejszym mieście na Krecie. Tu najwięcej ludzi przylatuje i tu macie lotnisko. piętnaście minut od naszej wioski. Ale jeszcze raz powtórzę, jak będziecie chcieli przyjechać w lipcu, to, to bilety będą drogie, a, a w hotelach nie będzie miejsc.
No, ostatnią minutę. Nie będzie miejsc.
No już tak było w zeszłym roku, nie?
No, jak załatwialiśmy na gwałt komuś.
Załatwiliśmy komuś na gwałt, ale już w tym roku tak nie będę robił, bo to jest bez sensu, to jest stres. No ale ludzie boją się bukować dzisiaj, bo nie wiadomo, co będzie na wakacje. No ale kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Także jak chcecie odwiedzić Kretę w tym roku, to czas na bookingi się właśnie zaczął.
No to już, już, już trwa, już powinien.
Nie?
No, już powinni bukować.
Chania, piękne miasto, ale te. Tu tanio już nie jest na Krecie.
No nigdzie już nie jest tanio.
No. A teraz idziemy zjeść naszą ulubioną bułkę w Chanii.
Kluczki się odkrył.
Nasza bułka zamknięta, bo teraz jest długi weekend, święta na Grecji.
Wielkanocne.
Wielkanocne są miesiąc później po polskich.
Ale wiesz co, ponoć co cztery lata tak jest, że są na przykład później niż w Polsce o miesiąc, a tak jest, a za rok już będzie się to zrówna, że będzie tak samo jak w Polsce.
Że co? Święta Wielkanocne, ja i tak już kiedyś film o tym kręciłem.
Będą w tym samym czasie za rok.
Święta Wielkanocne to jest słońce powyżej równika.
Słyszałam.
I w Polsce to był kwiecie, to był kwiecień, bo to był lamp, czy był baranek, a oni mają miesiąc później byk.
Nie, mówię ci, że w tym roku tak ponoć jest i że co cztery lata tak jest. Wczoraj słyszałam to.
Dla mnie święta to i tak jest słońce powyżej równika. Jak Wigilia jest, słońce jest na dole i słońce umiera, trzy dni jest zmartwychwstanie, to święta wielkanocne słońce jest powyżej równika. Dlatego są święta. No ale nie o tym mowa. Patrzcie, co się dzieje w Chanii, ile ludzi i jak tu jest pięknie.
Jeszcze wam powiem trochę, jak oni sprzedają tutaj firmy podróżnicze, jak sprzedają wycieczki na Kretę. Przeważnie jest tak, że powiedzmy tysiąc euro i odbierają was z lotniska, wrzucają was na hotel i na jednej plaży. Już kiedyś o tym też mówiłem, że to jest bez sensu. Kreta jest taka ładna i taka piękna, że jak jesteście tutaj i zobaczycie tylko jedną plażę, jeden hotel, to szkoda waszych pieniędzy. Wiadomo, że jest słońce, wiadomo, że jedziecie za słońcem, ale tu jest tyle miejsc do odwiedzenia. Przecież Kreta to jest ogromna, przecież to jest... My jesteśmy już tu ponad rok i jeszcze nie widzieliśmy wszystkich miejscówek, nie? Także szukajcie lokalnych przewodników, my możemy być nimi. Szukajcie nowych miejscówek, bo szkoda czasu na tylko jedną plażę. Ech. Różnie reklamują na tej Chanii jedzenie takie, takie, ale musicie uważać na ceny, miejsce, nie?
My jesteśmy już ponad rok, to już trochę tutaj zwiedziliśmy. Często w filmach firmy was ten reklamują, że to fajne, to nie. Ale to musicie wiedzieć, że to są chwyty marketingowe, to nie wszystko tak jest. To jak, wiesz, jak, już nie będę mówił, ale jak kasę masz i wydajesz, to cię klepią po plecach, ale, ale nie zawsze tak jest. Kreta jako miejsce do zwiedzenia jest przepiękna. Jest przepiękna. Jest raj na ziemi. Nawet jako do mieszkania miejsce jest przepiękne. Przepiękne. Tylko tutaj, żeby żyć, to musicie albo mieć pracę online, albo coś. Ciężko się tu zarabia, ale żyć, albo swój biznes, ale, ży-, ale miejsce do życia jest ide-, idealne.
Albo coś swojego.
Wszystko jest. Jedzenie, pogoda. Prawie cały rok jest słońce. Mało kiedy słońca tutaj nie ma, nawet w zimę. No. Także Kreta to jest takie specyficzne miejsce. To Kretanie to oni kiedyś nie byli Grecy. Grecy myślą, że to jest... To nie. To są i wyspy, każda wyspa ma swojego ducha. O tak, zobaczcie, tak jak muzyczka teraz gra. Bardzo fajnie grają. No. Także Kreta ma swojego ducha, ogromny, ogromny duch. Przepiękne miejsce, dlatego świata, jaskinia Zeusa, góry. Już się powtórzę dziesiąty raz. Mieszkamy nad wodą, przy samym morzu mieszkamy i godzinę mamy samochodem od nas do w góry, a góry wyższe jak w Polsce, przepiękne. Jania?
Tak.
Powiedz, jak było w zeszłym roku w górach.
Ja w górach uwielbiam być.
No. Naprawdę, także no, na razie jest jeszcze, jak tu mamy dwa, tu mamy dwadzieścia dwa stopnie,
Niedługo się wybierzemy. Zimno. No tam będzie z piętnaście.
no tam jest pięć stopni różnicy, no. A bułka nasza była zamknięta, bo jest długi weekend i jest um, święta, miesiąc po polskich świętach. To idziemy w takim razie na makaron.
Mhm.
Nie?
Też dobrze.
No. Idziemy na makaron.
Wszystko tu jest pyszne. Co, co by nie zamówił, to tu naprawdę wszystko jest dobre.
No, jedzenie to jest faktycznie, no.
No.
Albo zobaczcie, takie, takie pamiątki z Łodzi w Starym Porcie. Old Harbor to się nazywa, Hania.
Mhm.
Turyst, będziecie szli po ulicy, polski język jest y, na, na każdym kroku. O, <laughs> właśnie, właśnie powiedziałem i przeszła grupa z Polski.
No.
Jedynie co, tak wam tylko doradzę, że jak weźmiecie te wycieczki z tych dużych firm turystycznych, to mało zobaczycie. Bo będziecie siedem dni na jednej plaży, cały czas ja aktywnie spędzam. I, i szkoda mi widzieć tylko jedną plażę, bo Kreta ma tyle diamentów,
Albo leżeć na leżaku przez tydzień.
że naprawdę warto.
To nie dla nas, nie?
Dobra, znaleźliśmy makaron, to jest tu.
A.
Tutaj kiedyś byłem, a dzisiaj zabieram Anię.
Ja nie byłam. Carbonara.
Hola, Zuzkana,
Mmm, pyszne.
Dobry? Pra- Prawdziwa carbonara?
Ale taki inny, zobaczcie, ten makaron. Mhm, bardzo dobry.
Ukradnę ci łyżeczkę.
Taki inny makaron, zobaczcie.
Mmm.
Kształtny.
Ania je to, a ja jem to. Sorry, ale wam powiem. Te makarony tutaj są robione własnoręcznie. Czyli nie ma masówki.
Mhm.
Czyli bardzo dobrze. Mm.
Ale pyszny.
Co, dobra, nie?
Czuć, że własnoręcznie robiony, bo takiego w sklepie nie kupisz.
Nie.
Naprawdę dobry.
Bardzo dobry, nie?
Mhm.
Mówiłem, że cię zabiorę na dobrą miejscówkę. Mhm. Także widzicie, zjeść w Chanii, zjeść na Krecie. Nie wszędzie jest tak samo. Ceny, miejsce, ludzi, natłok. Tutaj jest mało ludzi przy porcie i cena bardzo dobra. Bardzo dobra. Porównując inne restauracje tam, to tu jest połowę taniej.
Mhm.
I tak samo jest na innych wyspach, w górach czy tak dalej.
Mhm. Mhm.
My tu miesz- mieszkamy tutaj rok. No a na deser mamy jeść tiramisu. Własnoręcznie tiramisu. Zobaczcie.
Sorry?
What kind of pasta it is?
This is this is pappardelle.
Pappardelle?
Pappardelle.
What does it mean? It's very good.
Long pasta.
Long pasta.
Yeah.
But it's from wheat?
Hmm? Yeah.
Homemade.
Handmade, handmade, handmade.
Thank you so much.
Okay.
Mhm.
Mm.
W drugą miskę jem.
Dobry?
<laughs> Drugi talerz jem.
<clears throat> Bardzo dobry, taki inny.
Dobry?
Z łososiem i z brokułem.
Dobry.
Ale coś innego takiego, wiesz? Naprawdę dobry.
A tu jest carbonara. Porcja duża?
Oj, już nie mogę zjeść, już drugi.
Nie ma zjeść, nie?
Nie dam rady. Bardzo duża porcja to była.
Porcje są takie, naprawdę, że, że nie zjesz. Jedno mogliśmy wziąć na pół i byśmy dali radę. No ale chcieliśmy spróbować różnych. Taka porcja, że nie zjesz sam. Przynajmniej ja nie zjem. Mały brzuszek. Porcje były takie, że nie mogliśmy zmieścić deserów.
Zjechało się.
Nie?
Za trzy godziny zjemy dopiero.
Za trzy godziny wrócimy tutaj na deser i na kawę i później pojedziemy do swojej wioski.
Musimy pobiegać trochę.
Widzicie ludzi? Przepięknie. I to jest y, um, Port Old Harbor. Tam dalej, tam dalej przy latarni morskiej jest drogo. Tutaj, gdzie byliśmy, jest połowa taniej. I jeszcze zaraz wam pokażemy Kumkapi plażę. Tam kiedyś mieszkaliśmy.
Na początku.
To tam, tam jest mniej ludzi i, i jeszcze taniej. Dlatego jak ktoś chce mocno oszczędzać, to nie jedźcie przy latarni, bo jest drogo i bardzo dużo ludzi. Dzisiaj nawet byście nie mieli miejsca, miejsca, żeby usiąść zjeść.
Nie ma miejsc chyba. No, dzisiaj jest tragedia.
Ale my znamy tutaj tyle miejsc, że my i tak zjemy.
Gdzieś zawsze.
To zerknijcie teraz na Kumkapi. No, a Kumkapi jest właśnie o tam po lewej stronie. Ania poszła tam swoje sprawy załatwiać, więc teraz, od teraz będę kręcił sam. I zobaczcie, to jest Kumkapi. Przepiękne miejsce. Tam mieszkaliśmy na początku pierwszy miesiąc w Chanii. Przepiękne miejsce. Tam są piękne skałki do kąpania. Powtórzę się dziesiąty raz. Kreta to jest raj na ziemi. Tylko nie każdemu będzie dane to doświadczyć.
<laughs> How are you? Good to see you.
Ça va?
<laughs> Good. Dobre ceny.
Dobre ceny, du duże porcje, dobre ceny.
<laughs> Good to see you, my brother.
Thank you very much.
Thank you. So we know, go, we know him. Znamy tego gościa z zeszłego roku. Bardzo fajny człowiek. Miłego dnia.
Garant.
Na Kumkapi plaży ktoś powie, nie ma ludzi. Nie, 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 są. Tu zaczyna się życie nocne. Tutaj jarają te szisze, piją. To taka dzielnica studencka. Tam jest taki wielki budynek. Mieszkają sami studenci. Także tu życie nocne jest inne, mocne. Ale to nie jest clubbing. To jest po prostu palenie, picie przy wodzie, taki chilling, chill, chill out. Także jak ktoś pije i pali sziszę, to tutaj. Także jakby ktoś miał marzenie zwiedzić Kretę, to my tu na razie jeszcze mieszkamy do września. To moglibyśmy służyć jako przewodnik, przewodnicy. No co, przepiękne miejsce, ale jest drogo. Jest drogo, dlatego mówię od razu, bo jest euro, a po pandemii jest jeszcze drożej. Ale raj na ziemi faktycznie jest. Faktycznie. I jak ktoś przyjedzie na siedem dni, no to powiedzmy trzy dni niech się opala, a trzy dni by zwiedził trzy różne miejsca. No i tak to właśnie jest, że mi szkoda tych ludzi, bo ja widzę na tych all inclusive ludzie kupują za te tysiące euro, pięć tysięcy złotych z samolotami. To jest tanio, ale to tylko jedzą i leżą. Tam nic nie ma. Szkoda, bo wtedy jak ktoś powie, że był na Krecie, to bardzo mało widział, bo widział tylko jedną, jedną plażę.
Idealnie byłoby, jakby ktoś przyjechał na dziesięć dni, dwa tygodnie. Wiadomo, z budżetem nieograniczonym, czy tam nie minimalnym. Wtedy, bo samochody wynajęcie też kosztują, a na przykład sama podróż w góry to już jest godzinę w jedną stronę. Pochodzić po górach kilka godzin, wrócić druga godzina, jakiś obiad. Te konie bardzo drogie. Ja tam nie polecam, bo dla mnie to jest yy, szkoda mi zwierząt, bo jest za gorąco, nie? No ale jest, jest. To ja nie będę oceniał. Tak jak w Zakopanym. Każdy robi według własnego sumienia. A ja bym nie mógł tego robić, bo szkoda mi zwierząt. No ale takie jest życie. Także wracając do tematu, gdybyście, gdybyście chcieli przyjechać, to my tu jesteśmy. Czy do mnie napiszecie na Facebooku, czy do Ani. A jak nie, no to nie, bo powiem wam, w zeszłym roku jak byliśmy za nią w Łebie, to w Łebie było jeszcze drożej jak tutaj na Krecie. No ale w Łebie jeden dzień wracasz do domu, a tutaj wiesz, musisz zostać przynajmniej kilka dni, no bo na jeden, dwa, na trzy dni to nie ma sensu. Siedem dni to jest minimum, a dziesięć, czternaście to jest idealnie. Poza tym sezon lipiec, sierpień będzie tutaj crazy, czyli wiadomo, że większość z was chce przyjechać w tym czasie. Sierpień to będzie w ogóle będzie za gorąco i nic, i będą Grecy z Aten przyjeżdżają na Kretę. Także nigdzie nie będzie miejsca, będzie full, full, full. Lipiec jeszcze jest znośny i jeszcze znajdziecie, znajdziecie jeszcze miejsca. Teraz maj, czerwiec jest idealny. Później wrzesień, październik, idealny, dwadzieścia pięć stopni. <laughs> No to jest jak lato w Polsce, a tu jest non stop tak. Także zapraszamy. Ale mówię, no tanio nie będzie i nie będę tu ściemniał, nie będę tak, nieraz widzę na kanałach, nieraz widzę tam reklamy, że przyjedź tanio, siga, siga. Nie, nie jest tak. Jak płacisz, to jest siga, siga, a jak nie płacisz, to już jest tak jak wszędzie. To jest, to jest wyspa turystyczna, oni żyją z turystów. Więc jak przyjeżdżacie i wyjeżdżacie, to jest ok. Ale jak już zostaniesz tu dłużej, to widzisz więcej szczegółów i... Ale wciąż nie narzekamy, bo, bo to jest raj, bo jest słońce. Więc ja tak czy siak i tak się cieszę, bo ludzie są jacy są. Jest ciemny wiek, Kali Yuga, wszędzie ludzie są jacy są. W Polsce jest to samo, w Anglii jest to samo, w Indiach jest to samo. Także to od ludzi zależy, a nie od, od miejsca. Ale ludzie są jacy są. Kreta jest pięknym rajem, także naprawdę namawiam, bo życie krótkie. My przyjechaliśmy tutaj w ciemno i jesteśmy bardzo zadowoleni. A niebawem jedziemy na Korfu, to zobaczycie fajny film z wyspy Korfu.
To jest centrum Chanii. Tutaj bardzo spokojnie. Dojdziemy zaraz do starego mm, portu, już będzie mniej spokojnie. Wszystkie drogi mamy tu prze, prze, przechodzone, także tutaj nie ma przed nami żadnych tajemnic. Miejsca, sklepy, dobre jedzenie, wszystko obadane mamy w Chanii. Wiecie, my tu mieszkamy. Mieszkamy tutaj piętnaście minut od Chanii, ale w Chanii jesteśmy przynajmniej raz w tygodniu. To znamy to miasto. I inaczej jest, jak ktoś przyjeżdża raz w roku na tydzień, a inaczej jest, jak ktoś tutaj mieszka i zna wszystkie te sekrety. Gdzie jest najlepsza sałatka, gdzie jest najlepsze, nie wiem, jakie ci mięso, suflaki. Kawa jest wszędzie, miejsca do zwiedzenia. Także to, to jest, yy, mieszkamy, to wiemy. A tutaj macie tanią sieciówkę, chyba Gregorys to się nazywa. W miarę dobra kawa, dobre bułki z tostera, no i Wi-Fi dosyć mocne. Właśnie idę załadować dla was filmik. Także to jest wszędzie, na lotnisku wszędzie to znajdziecie w każdym większym mieście. Chania. No to jest ten Gregorys, co wam mówiłem. Tania sieciówka, dobra kawa, bułki z tostera, no i mocne Wi-Fi. Filmy dla was i dla nas załadowane. Zwiedzamy dalej Chania. Oni tak mówią, Chania. Tutaj macie ulubione butiki Ani. Wszystko tu kupicie, co chcecie. Dla kobiet wszystko.
Czasami yy, przypływają tutaj te wycieczkowce i yy, jak znajomy kelner mówił, że czasami wycieczkowcy, a czasami żołnierze tam ze Stanów, jakiś tam duży statek, sześć tysięcy osób wychodzi na raz jeść. Czyli ekstra sześć tysięcy osób trzeba obsłużyć. To nie jest takie proste. To jest mój ulubiony sklep w Chanii. Z tymi właśnie figurkami Posejdona, Zeusa, wszystkich bogów. Cała grecka mitologia jest tutaj i bardzo lubię ten sklep. Nic tu nie kupuję, ale bardzo mi się podoba. No i jesteśmy w centrum, w Starym Porcie w Chanii. Główny meczet, wszystkie restauracje tu. Druga strona, łódki, jakby ktoś chciał popływać. Przepiękne miejsce, od dzisiaj sezon się zaczął, bardzo dużo ludzi. Także wpadajcie do Chanii, a ja idę szukać Ani.